Uległa rozbrojeniu, rozwiązaniu i skazaniu na dziesięciolecia szykan i zapomnienia, co zresztą staje się obyczajem nowego poddaństwa tożsamości narodowej na rzecz mglistej tożsamości europejskiej, pozbawionej ewangelicznych fundamentów i ostatecznie bez przyszłości. Jakże trzeba dziękować Bogu, że jeszcze wciąż żyją uczestnicy i świadkowie tych zmagań, którzy mogą szczerze wołać i wołają językiem Psalmu sto trzydziestego siódmego, już nie w tęsknocie za Jeruzalem, ale wolną Polską. Polsko, jeśli zapomnę o Tobie, niech uschnie moja prawica. Niech język mi przyschnie do podniebienia, jeśli nie będę pamiętał o Tobie, jeśli nie postawię Polski ponad największą radość moją. Jakże nie zauważyć i nie wyrażać uznania dla takich pasjonatów walki o trwałość katolickiej tożsamości polskiego narodu i polskiego państwa, jakim jest pan kapitan Stefan Wierzba ze swym zawołaniem Powstań Polsko i programowym hasłem Bóg, honor i ojczyzna, który z charyzmą daną przez Ducha Świętego potrafi zapalać płomień miłości ojczyzny w sercach dzieci, młodzieży i dorosłych. Trzeba pamiętać o bohaterstwie ludzi honoru, Dla których, jak stwierdził w parlamencie trzydziestego dziewiątego roku minister spraw zagranicznych Józef Beck, co zostało parę dni temu przypomniane, honor więcej znaczy niż pokój za wszelką cenę. Świętością jest człowiek. I dlatego człowiek winien wiedzieć, kim jest. I nie wolno go zawłaszczać nikomu. Nie wolno go traktować jako własnej własności, jak rzeczy. Jest podmiotem, ale on sam musi wiedzieć, kim jest i umieć obronić siebie we wspomnianej boskiej godności. Ale naprawdę nie można pojąć człowieka bez tego, co wie, bez tego, co pamięta. I narodu nie można pojąć bez tego, co naród o sobie wie i co winien o sobie pamiętać. Dlatego tak ważną rzeczą jest podejmowanie wielkiego trudu w kształtowaniu pamięci o dziejach swego narodu. Trzeba wzrastać przez taką pamięć w jego tożsamość i zdobywać nowe przestrzenie jego rozwoju i jego trwałości.
Nie damy, by nas gnębił wróg. Tak nam dopomóż Bóg. Tak nam dopomóż Bóg. Wielebni, czcigodni duszpasterze, my, bracia i siostry Polacy, z głębi polskich serc i naszych słowiańskich dusz składamy wam gorące słowa: Bóg zapłać. Bóg zapłać ku chwale Ojczyzny. Bóg zapłać.
Kochani, bracia i siostry Polacy, teraz wystąpi pododdział Patriotów Polskich, złożony z uczniów zespołu szkół w Ostrowiu Lubelskim. Orkiestrę proszę lekko przesunięcie tych krzeseł w tamtą prawą stronę. Czarnej Madonnie Królowej Polski i naszej wiecznej ojczyźnie Polsce. Prezentuj! Bój! Grać warszawianki. Jest to melodia, która towarzyszy wszystkim uroczystościom państwowym i wojskowym. Warszawianka to pamięć żołnierzy Powstania Listopadowego. To wspaniała pamięć Pułku Czwartego. To utwór, który grany jest przy wszystkich defiladach. Prezentują męstwo, odwagę. Przyjrzyjcie się na, na tą wspaniałą polską młodzież, jak ona dumnie wygląda, jak ona dzierży symbole naszej wiary, dumy i sławy narodowej Polaków. To wszystko dla ciebie, dwudziesta siódma Wołyńska Dywizja Piechoty. To dla was, dziewczęta i chłopcy dwudziestej siódmej Wołyńskiej Dywizji Piechoty, Armii Krajowej, Wolności i Niezawisłości, Narodowych Sił Zbrojnych, Batalionów Chłopskich, sztandarom szkolnym, wszystkim organizacjom społecznym. Ten nastrój, który dzisiaj panuje, to nastrój ducha narodowego Polaków, bo my jesteśmy tym narodem w Europie, który jest ze wszechmiar patriotyczny. Patriotyzm to ojczyzna, to Bóg, honor i ojczyzna. Bóg zapłać orkiestrze, dziękuję. Proszę siadać. Zapraszam teraz wszystkich czcigodnych duszpasterzy. Również proszę o obejrzenie, o wysłuchanie programu, który jest głębokim pokłonem w stosunku do żołnierzy dwudziestej siódmej Wołyńskiej Dywizji Piechoty. Jest tu również przewodniczący, założyciel Polskiej Partii Patriotycznej, pan, który tu jest obecny, nazwisko pana Ryszard Jarnicki. Ryszard Jarnicki, Polska Partia Patriotyczna. Poproszę panów potem. Proszę. Rozpoczynamy nasz program patriotyczny. Pododdział Patriotów Polskich. Pan dyrektor szkoły proszony jest tutaj. Tak, pan dyrektor szkoły.
Pododdział Patriotów Polskich w celu przywitania dyrektora szkoły. Prezentuj! Bój! Raz, dwa, trzy. Panie dyrektorze, kapitan Wojska Polskiego Stefan Wierzba melduje. Pododdział Patriotów Szkolnych złożony z uczniów zespołu szkół, gotowy do rozpoczęcia Misterium Narodowego Polaka.